Kamera poszła. Siemaneczko gąsieniczki, witam ja was dzisiaj bardzo serdecznie. Znowu tutaj w tej kuchni. Nie zgadniecie, co dzisiaj robimy.
Nie zgadniemy.
I wam nie powiem.
Ojej! To ja wam powiem.
Mamy kakao i mamy mleko i łyżkę i kubki.
Robimy...
Zgadnijcie, co robimy.
Garnek kakao.
Tak jest!
Wow, zgadłem!
Ponieważ mamy tutaj też garnek, w którym podgrzejemy nasze mleko.
Niesamowite. Zatem mistrzu, czyń honory.
No więc tak, trzeba odmierzyć mleko. Na ile robimy mleka?
Ile chcemy?
No to patrzcie, wlewamy całość, nie? Myk. Taki jeden karton jest na jedną szklankę. Więc wlewamy tą szklankę do garnka. Miał się już chyba podgrzewać.
Zaraz będzie.
To mleko się już niestety skończyło. Więc odmierzamy znowu 250. Pamiętajcie, szklanka 250 ml. I wlewamy ją. A my chcemy jeszcze trochę.
Jeszcze trochę. A ja to bym jeszcze troszeczkę poprosił o odrobinkę. Idealnie.
Gościu, to jest cały gar mleka.
Patrzcie na to! Garnek mleka na kakao! Dobrze, zatem podgrzewamy.
A więc tak, bierzemy zapalnik, ale pamiętajcie, nie bawcie się ogniem,
Nie bawcie się ogniem.
Nie bawcie się ogniem.
Tu mamy takie dyndelki, kręciołki. I musimy odpowiedzieć. O, tutaj mamy taki kwadracik, że to odpala właśnie to. I przekręcamy. I u mnie niestety nie działa iskierka, więc mamy zapalniczkę. I teraz podgrzewa się.
Więc teraz tylko czekamy aż... No.
I trzeba pilnować i mieszać.
A w
żeby się nie przypaliło.
tym czasie powiemy wam kilka spraw organizacyjnych, takich jak jakbyście wcześniej nie zauważyli, ostatnio zmieniliśmy studio. Tu nagrywamy gry planszowe, tu nagrywamy inne odcinki. Zrobiliśmy tak, ponieważ czemu nie?
Ale na pewno planujemy wrócić do naszego starego studia, bo
Tak, na pewno, jeżeli tylko będziemy mieli czas i ochotę.
Do tego, jeśli nie zauważyliście, Martwa Gąsienica już się zestarzała, ale ty jesteś stary.
Ojoj, ale ja jestem stary.
Ale ty jesteś stary.
Na chwilę to sobie zostawimy, niech to się podgrzewa.
Mam do ciebie pytanie.
A więc słucham.
Kiedy nadejdzie nietypowy dzień?
No nie wiem, no nietypowy dzień to jest inny niż taki typowy, ale na pewno wkrótce nadejdzie. Spodziewajcie się go z niecierpliwością.
Tak będzie.
Mieszamy.
Mieszamy. No to póki czekamy, aż garnek mleka się ugotuje, zrobimy krótką przerwę. Wracamy niebawem.
Tak jest.
My do was po krótkiej przerwie,
W międzyczasie dodaliśmy tutaj troszeczkę kakao, żeby już sobie zmieniało kolor.
ale najwyraźniej za mało.
I przybiera taką dziwną konsystencję i się robią bąbelki. Także nie polecamy. Ale my ogólnie już kończymy, bo już sprawdziliśmy, że jest ciepłe. Ja właśnie powąchałem, jest ciepłe. I my to wyłączamy już.
Dokładnie. Więc teraz pora dosypać kakao.
Jeszcze tutaj dosypujemy kakao.
To jeszcze trochę dosypać.
Ale teraz do tego?
No.
No dobra.
Łyżeczkę, tu łyżeczkę. Czubatą łyżeczkę. I mieszaj, jakby jutra nie było.
A, mieszamy. Myślę, że jednak łyżeczka na taki duży gar to nie jest wystarczająca.
To wysyp jeszcze jedną łyżeczkę. I jakby jutra nie było.
Jakby jutra nie było.
Z tym, że już jest jutro, moi drodzy.
Tak, bo no. No tak było. Ty, fajnie wygląda.
Znakomicie, będzie fajnie to pić bardzo.
Dobra.
No dobra, to pora to nalać do naszych wcześniej przygotowanych szklanek. A nalewać będziemy niczym innym jak chochlą.
Tak jest. Chochla zawsze i wszędzie.
Oczywiście próba smaku.
A, gorące.
To dobrze.
Ale ja już jeszcze bym trochę dosypał.
To nasyp jeszcze trochę i zamieszaj chochlą.
Ja bym jeszcze dosypał.
Czekaj, czy dosypujesz do garnka, a smakujesz chochlę?
Jeszcze bym dosypał. Co mówiłeś?
Dobrze. Co ja mówiłem? Mówiłem coś?
Nie wiem.
Zamieszaj.
Dobra. To na boczek, leciutko.
Teraz ceremonialne nalanie kakao do kubka.
Aj! Trochę się...
Ale celuj w kubek.
Ups. Bum.
Dobrze, jeden kubek jest.
Porcja kakao.
Jeszcze drugi.
A kakao? To w ogóle skąd jest?
Jak to skąd?
Z czego jest kakao?
Z nasion.
Jak z nasion?
No z nasion kakao.
I co wtedy? Ale to jest roślina. Czy to jest zwierzę?
Chyba roślina. Się pytasz, co wtedy? Ja ci na to umpalumpy.
A, faktycznie, dobra.
No i mamy gotowe kakao.
Tak jest. Jeszcze można je tak przyozdobić pięknie.
Tu, o.
O.
Zobaczymy, czy dobre.
I takie kakao jest gotowe do spożycia. Smacznego.
Bardzo dobre. Musisz spróbować.
A, gorące, ale bardzo dobre. Idealne na zimowe dni.
I dobrze, bo mamy zimę.
Smacznego!
Cześć!
Hehe. Śmierć, moi drodzy, i tyle w temacie.
Do widzenia.